Wydawnictwo Spic przedstawia.
Roman Paszke. Ptaki Oceanów.
Czyta Marek Kondrat.
Po kolejnej rozmowie w Disneyland, skalkulowaniu kosztów, wiedziałem, że potrzebuję czegoś w rodzaju klubu, fundacji, stowarzyszenia. Jeden sponsor mógł tego nie dźwignąć. Dla kilku potrzebuję organizacji. Założyłem ją. Nazwałem Stowarzyszenie Rejs dwa tysiące. Musiałem szukać nowych źródeł finansowania. Marek, mój dotychczasowy sponsor, nie zdecydował się. Zostałem sam. Sam w sensie takim, że bez załogi, jachtu, wsparcia tych, którzy byli do tej pory ze mną. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego ludzie, którzy jeszcze kilka dni wcześniej mówili, że są moimi przyjaciółmi, zostawili mnie. W jednym z najtrudniejszych momentów mojego życia. Zawsze starałem się tak postępować, by nikogo nie skrzywdzić, by, jak to mówią, czynnik ludzki był zawsze na pierwszym miejscu, a przyjaźń? Nie wiedziałem, że można ludzi w taki sposób kupić, bo jeżeli można kupić, to pewnie i kiedyś można sprzedać. W międzyczasie poznałem Krzysztofa Siemieńskiego, redaktora naczelnego magazynu Żagle. Później razem zakładaliśmy magazyn Rejs. Krzysiek był wielkim optymistą i z Markiem Słodownikiem należał do ludzi, na których mogłem liczyć w trakcie akcji poszukiwawczej. Na Krzyśka zresztą zawsze. Stał przy mnie w chwilach kryzysu. Nie wtedy, gdy było dobrze, był sponsor i były pieniądze. Z kolei Andrzej Szmagalski, Zbyszek Jodzis i Zbyszek Stosio wraz z rodzinami to trzon grupy warszawskiej, gdzie miałem oparcie w działaniu, mieszkaniu i często w finansach. Paweł Smoleński napisał duży artykuł do magazynu Gazety, który chyba był przełomowy. Projekt Regat dookoła świata wzbudził zainteresowanie. Okres blisko roku jest nie do opisania. Setki wyjazdów do Warszawy, setki spotkań, rozmów, dyskusji, przekonywania do projektu. Czasami nie byłem w stanie dać odporu nerwom. Akumulatory ładowałem w zaciszu warmińskiego sioła Kondratów. Marek był ostoją dobrego humoru i zawsze po pobycie u niego rzucałem się z nową energią do pracy. Andrzej Szmagalski jeździł ze mną wszędzie, gdzie tylko była szansa na znalezienie sponsora. Poświęcił wiele czasu i wysiłku na to, by Rejs dwa tysiące się powiodło. Pierwsza umowa na regatowy katamaran Alka Prim podpisana została ze starogardzką Polfarmą. Miron, który prezesował wtedy firmie, był bardzo przekonany do projektu. Stronę promocyjną projektu obsługiwał Wojtek Korzeniewski. Skojarzył mnie powtórnie z nim Jarek Kubik i jego grupa. Im zawdzięczam start programu Rejs dwa tysiące. Chrzest łódki odbył się na targach Wiatr i Woda w Warszawie. Matką chrzestną została żona marszałka Sejmu Elżbieta Płażyńska. Imprezę poprowadził Marek Kondrat w towarzystwie Bogusia Lindy.
Alka Prim miał spełniać rolę przygotowawczą do żeglugi regatowej na jachcie dużo większym niż katamaran plażowy lub klasy olimpijskiej Tornado. Stopniowo poznawaliśmy specyfikę żeglugi na tak dużym wtedy dla nas wielokadłubowcu i czuliśmy się w tym coraz lepiej. Wprowadzenie jachtu latem na Motławę sprawnie poprowadził sam prezes Kazimierz Kaczor. Pierwsze pływanie na Zalewie Zegrzyńskim nie było szczęśliwe dla jachtu. Złamaliśmy maszt. Na regatach w Anglii, naszych pierwszych na tym jachcie, też nie poszło nam najlepiej. Round Island Race była dla nas jeszcze za trudną imprezą, zważywszy, że startowaliśmy na starym i nieobrotowym stałym maszcie rezerwowym, starych żaglach i w bardzo zmiennych warunkach atmosferycznych. Jacht przeszedł później metamorfozę. W kraju postawiliśmy obrotowy maszt i zmieniliśmy żagle. Inna łódka. Poprawiliśmy prędkość i nasza wiedza już też była większa. Później rekord na trasie Świnoujście-Gdynia. W załodze znalazł się Boguś Linda, który coraz częściej z nami żeglował i przypominał sobie swój okres żeglowania na Finie i na Gemini. Wystartowaliśmy po czwartej rano i już po dwóch godzinach byliśmy za Kołobrzegiem. Średnia prędkość cały czas powyżej dwudziestu sześciu węzłów. Po starcie próbował płynąć za nami okręt dyżurny ratownictwa S A R i nie dał rady. Szybko mu uciekliśmy. Mokra żegluga z lekko uniesionym jednym kadłubem upajała. Strugi wody tryskające powyżej kadłubów kończyły swój lot migawkami tęczy w szybko wschodzącym słońcu. Szybko zbliżaliśmy się do Ustki. Na wysokości Łeby byliśmy po sześciu godzinach. Rekord poprawiliśmy o kilka godzin, ale od Łeby rozpoczęła się nerwowa żegluga. Skończył się wiatr, bo przegoniliśmy układ baryczny. Wieczorem wpłynęliśmy do Gdyni. Na brzegu powitał nas prezydent miasta Wojciech Szczurek, który był z nami duchem podczas walki na wodzie, a także nasze rodziny i przyjaciele. Pobiliśmy poprzedni rekord o pięć godzin. Miron, prezes Polfarmy, cieszył się zawsze razem z nami z każdego sukcesu. Całe lato przeplatane było żeglowaniem i akcjami promocyjnymi. Promowaliśmy Alka Prim i Race Team dwa tysiące. Promowaliśmy regaty milenijne The Race i nasz udział w nich. Akcja poszukiwania drugiego sponsora skończyła się sukcesem. Warta. Jak się później okazało, po prywatyzacji Polfarmy to był nasz najlepszy partner. Partner, który nie zostawił nas nigdy w trudnych chwilach. Naszym dobrym duchem i ogromnym wsparciem projektu był doktor Janusz Kulczyk, także Wojtek Jankowski, mój wypróbowany przyjaciel. Prezes Warty, Agenor Gawrzyjał, był również zapalony do udziału w regatach, ale takiej sprzedaży medialnej w ogóle się nie spodziewał. Przerosło to oczekiwania wszystkich. Myślę, że to dobra pozycja wyjściowa do kolejnych projektów żeglarskich w kraju.
W tym samym czasie poszukiwaliśmy jachtu, który spełniałby wszystkie warunki dopuszczenia do regat The Race. Trimaran Sport Elek, który cumował w Breście, nie był na sprzedaż. Do niego należał ostatni rekord Jules Verne Trophy. siedemdziesiąt jeden dni z hakiem. Oglądaliśmy ten jacht w Breście i nie mogliśmy zrozumieć, dlaczego łódka o takim potencjale nie bierze udziału w The Race.
Wydawnictwo Spic przedstawiło kolejny odcinek powieści Romana Paszke Ptaki Oceanów. Czytał Marek Kondrat.